Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Harry Potter. Lata 1.4. Enterem trzeba? No, dobra. Nie będę się kłócił. Więc tak, już dawno dość tego nie nagrywałem, około tygodnia, szczerze powiedziawszy, chociaż ostatni odcinek wrzuciłem stosunkowo niedawno, bo jakieś 2 dni temu. Już wam mówię, dlaczego miałem taką przerwę, ponieważ sobie zakupiłem grę Diablo, trójeczkę i no, to jest właśnie główny powód, dla którego nie było długo tej gry nagrywanej. No i Diablo tak mnie wciągnęło, że nie robiłem nic innego tak naprawdę. Przeszedłem już Diablo raz, teraz przechodzę sobie na poziomie koszmarnym, ale tych, którzy was to, tych, którzy to oglądają, nie wszystkich zapewne to interesuje. Więc na pewno wiele osób pod tym filmem na pewno jeszcze raz mi napiszą, kiedy będzie LEGO Piraci z Karaibów właśnie. Powód, dla którego nie było tej serii już dawno na moim kanale, jest taki, że około już 2 miesiące temu miałem formata komputera i wszystkie save'y poszły się przysłowiowo jebać i po prostu no nie mam save, ponieważ zapomniałem je skopiować, nie wiem jakim cudem ja to zrobiłem. Nie wiem, dobra, nieważne. I teraz jest taka sytuacja, że muszę sobie przejść tylko te od nowa wszystkie misje z czwartego filmu i będzie można kręcić. Oczywiście będę musiał sobie trochę pomóc kodami na postacie, czy też czerwone klocki, jeśli takowe istnieją. Bo inaczej by mi to zajęło zbyt długo i no wiecie. Ale wiem, że nie wszyscy, którzy czekają na piratów, oglądają to, więc też zakręcę osobny odcinek informacyjny właśnie z LEGO Piratów. Dobra. A w dzisiejszym odcinku nauczymy się m.in. latać. Oczywiście Harry Potter ma talent do latania. Dziedziczył to m.in. Po swoim ojcu. Właśnie. I tak to właśnie wygląda. Teraz, Boże, jak miał na imię.
Boże, jak ja zapomniałem już dawno. W każdym... O właśnie, Malfoy, Malfoy, Malfoy. I będziemy musieli złapać tego przypominajkę, tak to się chyba zwało. I w ogóle wszyscy tu latają, tylko ja umiem tu dobrze latać, haha. I możemy atakować z powietrza wszystko. I w ogóle ja bardzo lubię w tej grze latać. Bardzo lubię. Huhu. Ej, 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 tylko czasami jest to trochę wnerwiające. Da się tu jakoś zlatać? Mogę sobie coś takiego zrobić. Haha. Haha. Mogę tak stanąć na miotę. Haha, fajnie. Mogę z niej wyskoczyć. Co? Nie wiem po co, ale... Boże, Boże, ja chcę się zamienić w Harry'ego tylko, no. O, dobrze, już mogę wejść na miotłę, dobra. Czy nie naciskać przycisku zmiany postaci. Zapamiętać. Ugh, dobra, więc jak już mówiłem, że nagrywam to dlatego, że Diablo mnie tak nie, że nie gram teraz w Diabolo. Dlaczego nie gram teraz w Diabolo? Dlatego, że akurat jest i trzeci, nie, co ja gadam, jest 1 sierpnia, czyli połowa wakacji i coś tam na serwerach robią prace administracyjne i wyłączyli serwer, więc no nie ma co robić inaczej, no. No rozumiecie, jak wyłączyli serwer, to raczej nie ma co robić. Dlatego muszę znaleźć sobie siłę dzisiaj w nocy i sobie trochę ponagrywać, bo od 3 w nocy do bodajże chyba tam 11 rano będą wyłączone serwery, więc nie będę miał co robić, haha, przez noc. Jako że jest prawie 4 nad ranem, zapewne mój komentarz nie będzie taki jak mam po południu. Tylko przecież ja i tak zwykle nagrywam późno w nocy, więc tak to wszystko. Wiecie. No, już się bałem, że miałem wyłączony mikrofon. Dobra. Teraz profesor. Często zapominam imiona. Jeśli mi się przypomni, to wam powiem. Zauważyła, że Harry Potter ma talent w latanie na miotłę. Na miotłę. Na miotle. O, dobra. I zdobyliśmy nowy talent, latać na miotle. O, hihi. No właśnie, polska mowa, trudna mowa. I zakończyliśmy kolejną lekcję. Tam mamy. Tu chyba mamy, długo będziemy mogli sławki czy coś w tym stylu, ale na razie nie będę dużo zdradzał. To chodzi tutaj o te mandragory, które tak piszczą, ale to się później się dowiecie. No, dawaj, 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 niszczymy, niszczymy. Potrzebuję więcej kasy. Okej. No a ja sobie poniszczę rzeczy, a nie uczniów, kurde, będę.
Okej. I zbieramy kasiorkę. Lol, będę jeździł przepychaczem. To było zawsze moje wielkie marzenie. Zajebioza. Dobra, koniec z tym. Co my tu jeszcze mamy? W ogóle nie mamy iść. Aha, tu są monety ducha. Więc idziemy tam, za duchem. Bez prawy, bez głowy, nikiem. Nikiem, nikiem, nikiem. On się nazywał Nick, czy co? Nie pamiętam nawet. O, mogę rozwalić tych? Mogę. O, fajnie. Mogę ich rozwalić. Bardzo fajnie. Dobra, rozwalamy ich, a teraz budujemy. I fajnie. Możemy te obrazy tam? Tam można, ale fajnie. Czadersko. Może poszukamy jeszcze, może coś tam znajdziemy. No, zablokowany. Musimy mieć taki pewien czar, którego zdobędziemy. Chyba nawet nie w pierwszym roku. Smutno mi. Tak, i tutaj chyba się właśnie przyda nasza nowa znajomość z poprzedniego odcinka, czyli znajomość tworzenia mikstury siły. No właśnie. Więc jak widzicie, tutaj mamy składniki potrzebne do wyprodukowania mikstury siły. I aha, tutaj mamy pierwszy składnik, widzę. A nie, to jest część do zbudowania. Tam pewnie coś będzie w tych krzakach, bo coś tam widzę. O, wiedziałem. Mam tutaj ząb bodajże, ząb. Mam tu coś jeszcze, o, proszę. Ale to jest raczej do zbudowania tego, o. Ale fajno, fajnie to wygląda, dobra. No, do góry. Ej, no dobra, udało się jakoś. Już nie wiem jak. Może tam coś będzie w tych krzakach znowu. Znowu w krzakach coś jest. Ukrywali po krzakach wszędzie. Nie wiadomo po co. Jeszcze tylko znaleźć kwiata. Znaczy kwiata, no kwiata, kwiata. O, tu jest kwiat już znowu w krzakach. Wszystko się ukrywa w krzakach. Nie mogę powiedzieć po prostu leżeć czy coś. Tylko wszystko musi być w krzakach. Dobra, pijemy. Będziemy mocarni. I co mamy z tym zrobić? Aha, widzę dźwignię. Co, rozpędzamy kulę i... O, leci kula. Leci kula, leci i w dzieci.
O, na moście jesteśmy. O, tutaj musimy przelecieć, o właśnie. Wiecie, że... O, dobra, już jest naprawiony most. A tam, aha, tam trzeba się miotłą dostać, rozumiem. Do góry. Ej, ja jeszcze tysiaka chcę. No, no, ej, ej, ej. No kurde. Jaka hamuwa. O, dobra. Bierzemy, idziemy dalej. Przez ten dodatek monety po duchach można naprawdę niezłą sumkę uzbierać, jak się tak chodzi po duchach i tylko się zbiera kasę. O, jesteśmy na zewnątrz Hogwartu, tu jest fajnie. I tutaj, jak widzimy, jest sowa, czyli gdzieś tu jest w pobliżu do zebrania klocek mocy. Spróbujemy go może zdobyć, co na to. Dobra, najpierw musimy rozświetlić to. Co to zrobi? Zbudujemy coś. Co to jest? No nie wiem. A, już wiem, pamiętam to. Może mamy tu wyciszczyć tą miotłą. I ciekawe co to. Trochę kasy tylko. Kupa. Lol. Aha, spoko. Aha, tu jest eliksir wielosokowy. Eliksir wielosokowy, jeśli się nie mylę, to jest eliksir do zamiany siebie w inną postać. Czyli nabieramy wygląd, na przykład możemy nagrać wygląd Malfoya, czy jakoś tak, no właśnie. Jeśli dobrze pamiętam, jeśli nie, to mnie poprawcie. Ale raczej dobrze pamiętam. No, dynię mamy. Co możemy robić na dyni, co? Ej, aha, tak się skacze. A latam, znaczy latamy, skaczemy na dyni, lol. Jaka faza. No. Bierzemy miotłę i czyścimy. Może za to coś dostaniemy, jak wszystkie wyczyścimy. Pewnie tylko... A nie, coś dostaliśmy, wow. Myślałem, że tylko takie moje marne marzenia. Ale nie, dostaliśmy złoty klocek. W sumie to ja jestem ciekawy, co robią tutaj złote klocki, bo już w sumie zapomniałem. Aha, to jest ta miotła, dobra. Schodzimy, tam jest chyba Hagrid, tak? Nie, tam jest jakieś zablokowane przejście. Tam się chyba schodzi do tego przystani, gdzie tam są pierwszoroczni, znaczy nie tylko, tam gdzie się przypływa z tego, no wiecie. Jedzie się pociągiem, a potem trzeba przepłynąć, no. No, no, wiecie, no. Dobra, ratujemy ucznia.
Yeah, uratowaliśmy ucznia. Haha. I tu jest chatka Hagrida. Tak, fajnie, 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 fajnie. Latające dynie? Lol. Mhm. Ta gra mnie nigdy nie przestaje zadziwiać. Kocham takie gry. Sprowadziłem deszcz, czar deszczu. Ślicznie. I co nam to dało? Jakieś kwiatki zbudowaliśmy? Czy zbudowaliśmy? Podlaliśmy i urosło? Mhm. Czyżby, czyżby, czyżby. No tutaj coś tu jest. Grzyby. Co tu robią grzyby? Ja się pytam. Ja rozumiem gdzieś w lesie, przy jakichś truchłach, ale co tutaj robią grzyby? Aha. Marchewka. I o, tu nawet nie zauważyłem, że marchewki się zbiera tak tego, tak wiecie. Jak się zbierze wszystkie, to coś nada. Możemy tam wejść w ogóle? Brr, na razie nie. Dobra, spróbujmy jeszcze znaleźć tą jedną marchewkę. Może coś nam to da. Tam, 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 widzę, widzę, widzę. Uhuhu. Zbieram marchewki. Ła, zajebioza. Dobra, co my tu mamy? To jest Percy Weasley, to jest chyba ten prefekt już, jeśli się nie mylę. Teraz idziemy tą prostą linią i zbieramy monetki po duchach. Znaczy po duchu, tak, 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 tak dokładniej. O, kwiatki zbudowaliśmy. Jej. O, możemy tu przesuwać, ale fajnie. Podlejemy ziemię i rosną kwiatki. Kto by się spodziewał. Na drodze też? Zepsułem świat. Dobra, nieważne. Teraz możemy te kwiatki, o, zrobić z nimi czary mary. Ej, ej, no. Gad, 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 gad. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. No, dawaj, dawaj, dawaj. Yeah. O, mamy tego, hihi. Właśnie, dobra. Po wielu zmaganiach zdobyliśmy czerwony klocek mocy. The fuck, dobra, nieważne. Teraz masowo i zobaczymy, co nam to dało. Szybkie kopanie. Później to sobie wykupię. To co robi? O, kreta. Mam te kreta, no. Nie, nie możemy nic z nim zrobić, a fajnie, szkoda.
Dobra, zbieramy. O, tutaj mamy tego, kurde. Będziemy iść tego. Jak to się zwało? Quidditch, o, Quidditch, Quidditch, o właśnie. Sorry, że ja tak w ogóle nas nie pamiętam, ale już dawno nie oglądałem, ani nie czytałem Harry'ego Pottera. Pamiętam, że coś to dawało. Pamiętam, pamiętam, pamiętam. Okej, wszystkie flagi musimy tak zrobić. Czyli widzimy, że są tu flagi z Gryffindoru i Slytherinu. Znaczy nie flagi, barwy. O, tak lepiej powiedziane. I zapewne jest teraz pojedynek pomiędzy Gryffindorem a Slytherinem. I to jest zapewne ten pierwszy mecz Harry'ego Pottera. No, właśnie. I tu jest nasza drużyna. O, hihi. I mam za to murzynkę. Padma Patil! O! Slytherin. A w mordę byście nie chcieli, kurde. Czaruj, czaruj. Dobra. I teraz gdzieś tu powinny być miotły. O właśnie. Gwiezdne Wojny, aha, spoko. I co, nie dostałem miotły? Wystrzeliłem trzy w powietrze, że ona mi nie została. To mi się nie podoba. O, tu mamy, o Boże, o Boże, o Boże, jak ja ich nienawidzę. Dopiero potem będziemy mogli się z nimi zmierzyć. Ale na razie nie. Chyba że już możemy słuchawki założyć. Czyżby? Nie. Uuu, szkoda. Czyli jednak musimy odbyć tą lekcję głupią. Okej. Nie, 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 nie. Dobra. Skrzynka. O nie, to jest ten tego. O, mam miotły. Nie będę się wgłębiał, skąd one się wzięły, nie obchodzi mnie to zbytnio. O, nagle monety z dupy się pojawiły. Fajnie. No, jak mnie to wkurza, że nie ma przy przycisku odpowiadającego za zlot w dół. O, właśnie. Brak mi słów, kurde. O, kasa, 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 fajnie. I teraz tutaj będzie coś fajnego. Mam tutaj parę tysiaczków. O, proszę. Bardzo. I teraz o. Ciekawe, co się stanie. No, szybciej nie można? Szybciej nie można już. Rozumiem. Ma złoty klocek. Huhu. Mamy złotego kloca. To źle zabrzmiało.
Ja nie mogę się dostać. Ej, dobra, już. Okej, myślę, że to już na tyle by było w tym odcinku. Jeszcze tylko sobie to zbuduję. Mamy kolejny tego. Kolejny żeton postaci. A teraz ja już się z wami żegnam. Zobaczymy tylko... Nie, ona jeszcze tego swojego kota nie może wyciągnąć. Więc teraz komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Harry Potter lata 1.4. Pa, pa.